Myślałeś o tym?
Igor i Fabian nie wiedzą, że Norbert już wie o ich podstępie i wspólnie z Mają przygotowali im przykre niespodzianki.
Za niedługo może być gorzej.
Wiecie co, zaryzykuję.
No, no dobra, no jak chcesz. Co jest?
Co, ty śniadania nie jadłeś, czy co?
Kurde.
He, może szarpnij mocniej.
Sam się zapnij mocniej, idioto.
Dawaj, pokaż siłę, dawaj.
No kurde. A.
Pa, plecaka nie może otworzyć.
Co ty robisz? Oplułeś mnie!
Ja, nic, po prostu ten sok jest bardzo słony. Le, zaraz się zeżygam.
No byle nie na mnie, weź się.
No wiecie co, no chłopcy, chyba moja klątwa przeszła na was.
Co ty gadasz? Jakie klątwy?
No bo Igor i Fabian mówili mi, że mam klątwę pecha i chcieli ją ze mnie zdjąć.
No ale no wiesz, nadal możemy ci pomóc, jak zapłacisz.
No ale...
No i na pewno twoja klątwa nie przyszła na nas.
No chłopcy, to nie ma sensu. Pierw zdejmijcie z siebie, a potem pomyślimy o mnie.
Jakie znowu klątwy? O czym wy gadacie? Wy na serio jesteście powaleni. Idźcie się leczyć czy coś. Ja pitole.
Ej, pokaż ten sok.
Co jest grane? Przecież klątwa Norberta nie mogła na nas spaść, bo sami ją wymyśliliśmy. Ktoś sobie chyba z nas jaja robi. Jak się tylko dowiem kto, to ten ktoś pożałuje.